Dzień dobry, znajdujemy się w oddziale Winnicy, a przed Państwem taka oto właśnie przyczepa METALTECH D B osiem, oczywiście ładowności osiem ton. Przyczepa wczoraj do nas dotarła. Tak ona się właśnie prezentuje. Bardzo fajna przyczepka. Na kołach tirowskich o rozmiarze trzysta osiemdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć R dwadzieścia dwa i pół. Osie oczywiście A D R. Mamy kliny pod koła w standardzie. Osłony przeciw zbiciu lamp. Media na drugą przyczepę. Oczywiście mamy też zaczep. W standardzie mamy plandeczkę, tam jeszcze leży syp. Podłoga z jednego arkusza blachy. Bardzo fajna sprawa. W tym miejscu mamy rygiel tylnej burty. Tak to wygląda. Ogumienie oczywiście fabrycznie nowe. W tym miejscu mamy hamulec postojowy, ręczny. Tutaj mamy blokadę przeciw opadnięciu skrzyni ładunkowej. W tym egzemplarzu mamy zaczep typu V. Tak to wygląda. Pneumatyka dwuobwodowa oczywiście. Balkonik z barierkami. Zaraz sobie wejdziemy, zobaczymy. Z ciekawości. O, proszę bardzo. No mamy jeszcze trójkąt ostrzegawczy. Mamy schodki składane. Tak to wygląda. Jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany zakupem takiej przyczepy, zapraszamy do oddziału w Winnicy, ulica Pułtuska trzy. Zatem z mojej strony to tyle. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.